A dzisiaj wspiera nas GameHack, stronka, która pozwala wam zarabiać waluty do gier w granie w gry. Dzisiaj też stworzyli kod specjalny dla was, Hasiek, na darmową skrzynkę za wbicie dwustu kamieni dusz. I specjalny konkurs, o którym się dowiecie w dalszej części filmu. No, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, cześć moi kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Robloxa. Dzisiaj Bank Tycoon, który jest naprawdę niesamowity. I dzisiaj, słuchajcie, będziecie mieli opcję również zarobienia kilku Robuxów, ale to oczywiście w dalszej części odcinka wam powiem co i jak. Ja tu w międzyczasie zebrałem jakieś pieniądze, czternaście tysięcy i możemy kupić sobie kolejnego workera, pana, który, panów, którzy tutaj, no jak widzicie, e, tworzą nam pieniądze po osiemdziesiąt, sto dwadzieścia, sto, no tworzą nam te pieniądze, słuchajcie, znaczy tworzą, no robią nam te pieniądze, co ja mogę tu powiedzieć, no. E, I możemy kupić cash razy dwa, ewentualnie w sumie cash razy dwa nie brzmi tak głupio, słuchajcie, to weźmy sobie casha razy dwa, bo możemy. E, I teraz tak, powinniśmy zarabiać dwa razy więcej i jakby ja, ja chciałbym zobaczyć te dwa razy więcej, ale niestety e, coś to coś nie idzie, ale ku-, słuchajcie, lecimy, super paka, kupujemy za dwieście pięćdziesiąt e, Robuxów kolejnego, no nie, bo tutaj nam to da upgrade. Czy ty masz niebieskie? Czy ty nam dajesz niebieskie? Ten, ej, to leci tak szybko, że ja nie mogę zobaczyć w ogóle, cy, i na ile my to upgrade'ujemy, no nie, ale ziomek, ty masz niebieskie, ty dajesz nam niebieskie ka-, niebieski cash, no i elegancko, słuchajcie. trzydzieści tysięcy, no nie możemy oczywiście ściany tutaj naszego, naszej taśmy zrobić, no i musimy, musimy tak zrobić. I mamy tutaj, uuu, mamy drukarkę pieniądzora. Oczywiście za chwi-, chwilę ona ła-, łapie, nie? Żeby chwi-, chwilę ona ma takie, takiego laga, nie? Kupujemy i tak chwilę sobie myśli, a może dać mu te pieniądze, a może nie dać mu tych pieniędzy. No nie, no ja wolę, jak mi dają pieniądze jednak. W ogóle ile my pieniędzy dostajemy teraz, wow, no nie, i tu kolejny upgrade, no nie, no elegancka, słuchajcie. Tak naprawdę wracamy, bierzemy nowe, pyk, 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 mamy kolejny w ogóle, tu mamy kolejny, jak to się nazywa? Mamy kolejny, kolejny, kolejną, no, halę produkcyjną. Dobra, weźmy sobie ścianę. Dobra, na razie zróbmy jednak wszystko to, co jest produkcyjne. To będzie, to będzie bardzo dobry pomysł, słuchajcie. Kupmy czerwony dywan. Uuu, ej, no ładnie, ładnie, jakby naprawdę twórca g-, gierki się postarał, się postarał, więc bardzo mnie to cieszy, no nie? Mamy tutaj, a to mamy jakiegoś flesza, no jakiś flash tutaj leci w ogóle, ja nie wiem o co... Chłop co robi, te widzowie, chłop co robi, czy wy to widzicie, jak, jaka to jest prędkość tego wszystkiego? Wy to, wy to jesteście słabiacy jakiś, nie? Jacyś, a tutaj patrzcie, no chłop to po co, co robi, no nie, tu jest jakiś złoty bo... Jedny. Ej, oni, jak oni produkują te pieniądze, widzowie?
Jak oni, widzowie, robią te hajsy, no nie, no po prostu robimy tak hajs, tak ole, są ha-, hajsy, pyk, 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 myk, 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 no nie. Dobra, ty dajesz nam po stówie, a ty nam dajesz po, nie wiem, po sześćdziesiąt, po sześćdziesiąt chyba, albo po sześćset. Jedno z dwóch, no nie, dobra, i myk, kolejny złoty kolega, no nie, no i elegancko, słuchajcie, mamy, no, mamy naszą produkcję, produkcję na wysokim poziomie, yy, tych, Jezu, papierów wartościowych, bo pieniądze, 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 pieniądze są. E, sto dwadzieścia tysięcy potrzebujemy na kolejny, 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 kolejny upgrade, żeby tutaj wziąć, ale naprawdę trybik wygląda mega, mega kozacko, też mega kozacko jest, że możecie zgarnąć Robuxy dzisiaj, no nie, to tak przypominam, no nie. E, tylko żebyście nie uciekali za szybko. E, Okej, mamy tutaj złotą maszynę, no i elegancja Francja, słuchajcie. sto pięćdziesiąt tysięcy na kolejny, słuchajcie, zróbmy siedzenia, bo mamy gości. To g-, goście mogą sobie usiąść, ja też sobie mogę usiąść, nie, nie, nie stać mnie na takie rzeczy, jednak nie mogę usiąść. Trochę smutno, bo chciałem usiąść, naprawdę ja chciałem usiąść elegancko, usiąść, żeby było pięknie, ładnie i w ogóle, ale, ale to, to niestety, to, to, to niestety, to niestety nie, nie, nie pyka, no nie, to jednak, no je, je, jednak się przeliczyłem, ale mamy buy silver money ten, no i dziękuję. Ma, mamy to, mamy to, moi drodzy, mamy to. Moi drodzy, i przechodzimy do naszego sponsora, który wspiera dzisiejszy odcinek. Słuchajcie, jest to GameHack, gdzie mamy własną, dedykowaną skrzynkę i również jest dla was mały konkurs, ponieważ, e, jak się, jeżeli się zarejestrujecie z mojego linku i wpiszecie kod Hasiek, to słuchajcie, dostajecie darmową skrzynkę, ale jeśli zdobędziecie dwieście tych kamieni, e, dusz, więc jakby to powiedzieć, macie darmową skrzynkę, którą zaraz sobie otworzymy tak swoją drogą, bo mam jedną taką skrzyneczkę i również właśnie jest konkurs, że w, o, w ciągu tygodnia od wyjściu tego, od wyjścia tego filmu, no nie, osoba, która zdobędzie najwięcej kamieni dusz właśnie w ciągu tego tygodnia, dostaje tysiąc robuxów, a druga osoba czterysta. Przypominam, trzeba zarejestrować się z linku w opisie, no nie? E, fajna opcja, słuchajcie, ja tutaj właśnie dostałem troszeczkę kamyczków, żeby pokazać wam, otworzyć skrzyneczki, które nagrody z nich są dla was i, i tak, no w sumie. E, I słuchajcie, a właśnie, też trzeba przypomnieć, znaczy powiedzieć, słuchajcie, jak to taka stronka, no nie? Możemy zdobywać kamie-, kamienie dusz poprzez granie w gry, czyli taki standardzik, no nie? Jeż-, może, możemy na przykład, ej, to jest się... Ty, to jest siedemset trzydzieści kamieni dusz, to jest spo-, spoko, no nie? Ej, Wa-, Warshipsy szczerze szybko się expi, więc jakby totalnie, totalnie polecam, no nie? Obecnie teraz też jest promocja troszeczkę, w sensie są przecenione skrzynki, ale my otworzymy, słuchajcie, w ogóle otwórzmy najpierw powitalną skrzynkę, bo ja jej nie otworzyłem, a jestem bardzo ciekawy, jak ona będzie działała, prawda? I sobie otwieramy jakiego, jakieś kamyczki tutaj są, e, i zaraz przejdziemy do mojego Haśka, Haśkowego, Haśkowego, y, chesta.
prawda? Runa A Asuna, okej, mamy, mamy runę jakąś, okej. Ale mamy skrzynkę Hasiek, gdzie mamy Robuxy, mamy same Robuxy, słuchajcie, otwieramy skrzynkę, przypominam, że wszystko, co jest stąd idzie dla was, wystarczy, że napiszecie swój nick w komentarzu i właśnie będzie to tak rozdawane, no nie? I ogólnie dostaliśmy tu, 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 dwa Robuxy. Dobra, okej. <laughs> Dostaliśmy dwa Robuxy, no niestety dzisiaj nie dostałem, słuchaj, nie, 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 nie miałem farta, może tak. Ale słuchajcie, lecimy sobie do sklepu. I mamy tutaj gorączka kamieni dusz, no nie? I mamy tutaj złota skrzynia Robux. E, I tutaj na razie jest właśnie do zgarnięcia więcej kamieni dusz, no nie? Tu ogólnie mamy więcej tych skrzynek, e, więc jakieś tam sobie tutaj pootwieramy i lecimy sobie po prostu, kupujemy Robuxową skrzynkę i zaraz będziemy otwierali. To ja może po prostu kupię więcej tych skrzynek, słuchajcie, na przykład kupmy sobie trzy złote e, Robuxowe, bo czemu by nie? No Fortnite nas za bardzo nie interesuje, szczerze mówiąc. E, skrzynia bogactwa, ej, ale tak, tak może kupmy taką, e, kupmy taką kozacką, no nie? Taką, taką kozacką skrzynkę, chociaż jedną, no nie? Skrzynia broni ten C S G O, mamy C S G O, słuchajcie. Łowców głów, kurde, no tu mamy C S A, no nie? Kurczę, no tak zastanawiam się troszeczkę, no nie mamy wojowników, no nie mamy tutaj gry, również mamy skrzynki z grami. Słuchajcie, a w sumie to weźmy Xbox, skrzynia Wiedźmina, skrzynia Among Us, o, kupmy skrzynię Among Us, słuchajcie, bo, ponieważ Among Us gdzieś tam na głównym kanale troszeczkę e, jest popularne, dwie skrzynie Among Us sobie kupimy, no nie? Tu w ogóle mamy darmowe, darmowe skrzynki, no nie? E, jak widzicie również, uzbieraj przynajmniej tysiąc kamieni w dusz w ciągu miesiąca, odbierz skrzynkę, więc też mamy darmowe skrzynki, prócz zbierania kamieni dusz, e, naładowana skrzynia premier, ty, dobra, bierzemy sobie to, słuchajcie. Bierzemy sobie, a weźmy ten, ogólnie skupmy się na tych skrzynkach, co tutaj są, no nie, oczywiście e, więcej będziemy mieli robuxowych skrzynek, no nie, tysiąc siedemset kamieni, e, dobra, to kup, kupmy już tak w sumie, e, kupmy już może jeszcze skrzynkę kamieni, kupmy sobie dwie, e, zobaczymy jak to, z czym to się je, no nie, i lecimy do końca już skrzynki z, e, właśnie, jak to się nazywa, a jeszcze gift carda kupmy, no nie, no, no i lecimy z otwieraniem. Ogólnie troszeczkę tych skrzynek mamy, więc słuchajcie, bez zbędnego gadania lecimy sobie. Pierwsza skrzynia to jest Robuxowa, jeśli nie, to jest z doładowaniem, nieważne, to jest z doładowaniem i zobaczmy, co my tutaj mamy. A i było blisko, no nie, ale mamy kamienie dusz. Ile kamieni dusz dostaliśmy? Słuchajcie, dostaliśmy siedemset, uuu, siedemset kamieni. Te po odebraniu nagrody nie będziesz mógł jej sprzedać, czy na pewno chcesz odebrać nagrodę? No tak, bo to jest siedemset kamieni dusz i tak, to będę mógł sobie wymienić, no nie? No dobra, skrzynia z Robuxami, z Bobuxami, słuchajcie, no nie? Mi na konto załadowało się, ja teraz zasłaniam wam ilość moich kamyczków, no nie, niestety. E, ale, ale, ale wiecie jak to jest, no nie? Mamy znów kamienie dusz, no niestety, niestety kamieni dusz, ale wiecie, ja tu pootwieram i zaraz, ej, znów siedemset kamieni dusz, uuu.
Otwieramy naładowaną, kurde, skrzynię kamieni dusz, słuchajcie, leci, leci, naładowana. I tu będzie też siedemset kamieni. Ej, ogólnie to ja na razie wychodzę bardzo na duży profit, powiem wam szczerze. Mała przerwa w losowaniu, słuchajcie, ponieważ mamy trzy miliony cashu i trzeba je wykorzystać tutaj w naszym e, wspaniałym trybie, więc jakby to powiedzieć, tak sobie tutaj przemieszamy, no nie mamy owner doorsy, możemy sobie planty, po co, no i eleganckie planty, słuchajcie, tutaj są, eleganckie planty, mamy tutaj ścianę, halo, dawaj ścianę, o, o, no nie, come on, no nie, nie robi się tak, no. I myk, szybko kupujemy, słuchajcie, wszystko, co tutaj e, można, no i mamy schody, no i kupmy sobie oczywiście kolejny, kolejną taśmę produkcyjną, no nie, Silver Dropper, my tutaj już będziemy mega surowce yy, sobie, mega, mega, mega surowce, wiecie, mega surowce sobie będziemy produkowali, już nie mamy pieniądz, pieniędzy, ale produkujemy mega, mega dużo żelaza teraz, znaczy silvera, przepraszam. Skrzynia z robuxami, słuchajcie, oczywiście ta goldowa, no nie, niestety znów min-, minęliśmy się z przeznaczeniem. W ogóle mam dwa tysiące trzysta kamieni i w sumie nie odpaliłem wam ekranu, przepraszam. <laughs> Nie odpaliłem wam ekranu, jakby mój fail. Ej, otwórzmy Among Usa. Go Among Us, no nie? Go Among Us, go Among Us, go Among Us. No nie, fajnie byłoby jakiegoś skinka tu wygrać. Oczywiście e, dla was to będzie również, słuchajcie. I mamy, no mamy, mamy gemy, mamy pięćdziesiąt gemów. No tutaj, tutaj się, tutaj się nie zwróciło niestety. Czasem się tak zdarza. Oczywiście, słuchajcie, ja zaraz kupię zwykłe by, skrzynki robuxowe, aby właśnie też dla was tutaj wydropić więcej robuxów, bo na razie same kamienie dusz nam dropią. No nie, no znowu. A właśnie, moi kochani, w ogóle ten kod wpisujecie tutaj, no nie? Ja właśnie wpisałem i mam ponownie Haśka, no nie? Mam ponownie skrzynię Haśka, e, więc jakby polecam serdecznie, otwieram ją z wami. Ogólnie próbuję otworzyć troszeczkę tych Robuxów jeszcze dla was, ale ciągle kamienie dusz dostaję, nie? Więc to jest e, taki, <laughs> taki przypał troszeczkę, słuchajcie, więc em, ja zakładam, że po odcinku pootwieram tam jeszcze troszeczkę, żeby właśnie e, zmarnować, właśnie wydać, żeby wydać te wszystkie gemy, które ja tam mam e, i po prostu w komentarzach, wa-, w komentarzu wam pewnie napiszę, e, ile mamy tych Robuxów jeszcze tam dodatkowo do rozdania, słuchajcie, jeżeli coś mi wypadnie oczywiście, no nie, bo tutaj właśnie żadnego dropu nie mam podkręconego, ani nic takiego, bo no, podkręcanie dropów jest niefajne, zwłaszcza ta, tak uważam przynajmniej. Ej, w ogóle złoto tu robimy, no nie, więc e, no, więc słuchajcie, przypominam, link w opisie, no nie, kod Hasiek, dostajecie skrzynkę dwieście kamieni dusz musicie zarobić, żeby właśnie odebrać tą skrzynkę. E, wydaje mi się spoko opcją, a tak naprawdę gracie sobie w gierki, no nie? Gracie sobie w gierki, zdobywacie, więc zawsze jest to opcja na darmowe, na dra-, darmowe bobuksy, no nie, bo jak wiecie, my lubimy nazywać nasze robuxy bobuksami, więc no, złota statua, słuchajcie. I uuu, Są czapeczki, dobra, czapeczki nas mało interesują w sumie. Tak mi się przynajmniej wydaje, no nie, mamy pięć milionów, myk, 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 ładnie, ładnie. E, no sobie, sobie balkonik tu jest zrobiony całkiem elegancki, słuchajcie. Całkiem elegancki, całkiem elegancki. Tutaj mamy balkonik, tutaj mamy kasjerów oczywiście naszych. Elegancko, no i teraz musimy zarobić pieniądze. pięćdziesiąt cztery miliony, moi kochani! Jest to coś dużego, no nie powiem, możemy kupić schody na przykład. I kolejne piętro chciałbym kupić, trzecie piętro, dawaj trzecie piętro, dawaj trzecie piętro, słuchajcie. Ej, naprawdę w ogóle ten tycoon jest tak wspaniały. O, i mamy kolejny, kolejny oczywiście tutaj e, taśmę produkcyjną. O, my tiksy! No nie wierzę, że my tiksy produkujemy, słuchajcie, no i elegancja Francja, no produkowanie tiksów to już jest naprawdę, to jest coś naprawdę poważnego, słuchajcie, tiksy to jest stara waluta, jeśli nie wiecie, kurczę, stara waluta Robloxa. Tak było kiedyś. No i lecimy sobie dalej, słuchajcie, słuchajcie, możemy kupić sobie oczywiście ścianki, jakby, jakby ja tutaj zacząłem już budować te kolejne rzeczy, no nie, ale generalnie jest, no, jest taki mały przypał, że... A jak ja kupiłem sufit, a nie kupiłem dachu? Co? No ale generalnie jest taki mały przypał, że bardzo dobra, hat stand, plenty nas nie interesują tak naprawdę, słuchajcie. Buy Rich Banker, o ta, o je, to jestem ja, moi drodzy. To jestem ja, pan biznesmen, kurde. O, ty, tych... <gasps> Pieniądze mi wypadają, słuchajcie, pieniądze mi wypadają, no nie, o nie, najgorzej, ile pieniędzy tracę, w ogóle mam klony tutaj, wow. Ale no nie opłaca się kupować tych, tych standów i tak dalej, o nie, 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 o nie, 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 ty, tutaj jest heli, helipad nawet. O mój Boże, czy stać mnie na helipad? O oh jest, stać mnie, słuchajcie, stać mnie, więc lecimy, kupujemy i elegancko pięćset milionów. Dobra, ja dziękuję. Moi kochani, ja wam dziękuję za uwagę, widzimy się w kolejnych filmach i <clears throat> pamiętajcie o GameHugu, no nie, ej, kod, kod Hasiek i dwieście kamieni dusz, żeby odebrać skrzyneczkę darmową e, i link w opisie. Trzymajcie się, no i cześć, pa pa.